Witam serdecznie. Przed nami młodszy brat Golfa G T I. Mniej krzykliwy, ale również wzbudzający emocje. Dwulitrowa benzyna, dwieście koni, trzysta dwadzieścia niutonometrów oraz napęd na przednią oś. Zapraszam na test Polo G T I. Nasze testowane Polo jest już szóstej generacji i warto zauważyć, iż w przypadku Polo Volkswagen złamał barierę downsizingu i można powiedzieć, że zastosował tak zwany upsizing, gdyż zwiększył pojemność silnika, ponieważ wcześniejsze Polo posiadało jeden przecinek osiem litra pojemności oraz sto dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne, co daje aktualnie wzrost osiem koni mechanicznych oraz zero przecinek dwa litra pojemności. Jeżeli chodzi natomiast o osiągi, to czas od zera do stu kilometrów nie uległ kompletnie zmian i wynosi sześć przecinek siedem sekund. Polo G T I od Polo wersji Highline wyposażonego w pakiet R-Line Exterior wyróżnia bardziej sportowy grill, felga w tym przypadku jest opcjonalna osiemnastocalowa, spoiler nad klapą bagażnika oraz podwójne końcówki wydechu. Pojemność bagażnika naszego testowanego Polo G T I wynosi trzysta pięćdziesiąt jeden litrów i mamy tutaj spory wzrost co do poprzedniej generacji piątej, ponieważ wcześniej posiadaliśmy tylko dwieście osiemdziesiąt litrów, więc mamy tutaj wzrost o siedemdziesiąt jeden litrów pojemności. Kufer jest dosyć pojemny, spokojnie zapakujemy kilka toreb i w jakąś krótką podróż damy radę się bez problemu zapakować. Zapraszam do środka. Miejsca w Polo G T I na tylnym siedzeniu jest wystarczająco dużo dla podróżowania dwóch dorosłych osób. Jeżeli chodzi o podróż trzech osób, to nie będzie już ona za bardzo komfortowa z racji tego, że przede wszystkim zewnętrzne, zarówno jak i środkowe siedzenia nie należą do najszerszych. Z tyłu, akurat tak jak przystało na samochody G T I, siedzenia obszyte czerwoną nicią. Posiadamy tutaj również dwa porty U S B, schowki na napoje. Z przodu wnętrze Polo G T I jest jak najbardziej przyzwoite jak na tę klasę auta. Posiadamy tutaj trójramienną, sportową, taką grubą, ze spłaszczonym wieńcem u dołu kierownicę oraz charakterystycznym napisem G T I oraz czerwonymi przeszyciami, co zawsze było, jest i będzie charakterystyczne dla samochodów G T I. Nad kierownicą posiadamy cyfrowe zegary znane jako Active Info Display. Jest to jedna z opcji wyposażenia dodatkowego. Nasz egzemplarz wyposażony jest w dwustrefową klimatyzację automatyczną z oddzielną regulacją podgrzewania siedzeń zarówno dla pasażera, jak i kierowcy. Otrzymujemy również tutaj dwa gniazda U S B oraz czytnik kart S D. Jako opcję dodatkową posiadamy tutaj, y, możliwość podłączenia z telefonu za pomocą kabla U S B. Jest to tak zwana opcja App Connect, gdzie wszystkie wartości, które mamy wyświetlane na telefonie, ukazują nam się na ekranie radia.
W standardzie otrzymujemy również y, możliwość wyboru profilu jazdy. Są to tryby Sport, Eco, Normal oraz Individual, gdzie w tym ostatnim jesteśmy sami w stanie dostosować parametry samochodu wedle swoich preferencji. Jeśli chodzi o te tryby, to powiedziałbym, że w kwestii samego zawieszenia nie zauważyłem kompletnie różnic. Jedyne różnice to praca układu kierowniczego w trybie Sport, jest po prostu bardziej sztywno. Natomiast praca skrzyni biegów oraz dźwięk silnika w trybie Sport to jest dosyć definitywna różnica. Jest głośniej, samochód cały czas prowokuje do szybszej oraz dynamicznej jazdy, a skrzynia cały czas trzyma w okolicach dwóch i pół do trzech tysięcy obrotów na minutę bieg i jest gotowa na każde muśnięcie gazu. Relacja pomiędzy osiągami a spalaniem jest naprawdę na bardzo rzetelnym poziomie. W mieście trzeba liczyć się z wynikiem około osiem do dziewięciu litrów na sto kilometrów. Czasem z wynikiem dziesięć litrów, ale to wtedy już podlega to pod charakter jazdy dynamicznej. Natomiast w trasie, przy prędkościach autostradowych rzędu sto dwadzieścia do stu czterdziestu kilometrów na godzinę, można liczyć się z wynikiem około sześć i pół do siedmiu i pół litra na sto kilometrów, co w przypadku czterdziestolitrowego baku paliwa pozwoli nam pokonać około sześćset kilometrów. Co nie samochód jest przyjemny, jest dosyć wygodny i komfortowy. Z gracją pokonuje wszelkie nierówności, progi zwalniające oraz dziury, których mimo i tak już konkretnego progresu u nas w Polsce z całym szacunkiem i uprzejmością nie brakuje. Tak więc na co dzień samochód nada się spokojnie do załatwienia wszelkich spraw, zawiezienia dzieci do przedszkola, bądź wybrania się w dalszą podróż, która naprawdę będzie komfortowa. Jeśli ktoś szuka hot hatcha w okolicy stu pięciu do stu piętnastu tysięcy złotych brutto, ja decydowałbym się na Polo G T I. Cena zbliżona do dobrze doposażonego Golfa siódmej generacji wyposażonego w pakiet R-Line, półtora litrowy silnik benzynowy oraz skrzynię D S G, a mimo wszystko oferuje więcej frajdy, więcej emocji, niewiele mniej miejsca, jeśli chodzi o tylną kanapę oraz bagażnik, a jednak na kierownicy mamy napis G T I, a pod maską drzemie dwulitrowe serce o mocy dwustu koni.